Ekonomiczny Uniwersytet Dziecięcy to jest ogólnopolski projekt Fundacji Promocji Akredytacji Kierunków Ekonomicznych, z którą to fundacją nasza uczelnia od trzech lat współpracuje. W roku ubiegłym zostaliśmy zaproszeni do grona jednych z pięciu uczelni ogólnopolskich, które realizują ten projekt. Obok Katowic, Warszawy, Poznania, Białegostoku, Kielce stały się jednym z ośrodków akademickich, gdzie jedenastolatek czy dwunastolatek może zasiąść na łamach Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego.
Przystępując do społeczności Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego, ślubuję uroczyście.
Jest to projekt przeznaczony dla uczniów piątych i szóstych klas szkół podstawowych z całego regionu świętokrzyskiego. Jak pokazała akcja rekrutacyjna na pierwszy semestr, nie tylko uczniowie z kieleckich podstawówek, ale również z miejscowości bardziej odległych, takich jak na przykład Piekoszów, Chęciny, Strawczyn, czy nawet Ostrowiec Świętokrzyski, Końskie, przyjeżdżają, aby raz na dwa tygodnie wziąć udział w wykładach i warsztatach, które prowadzone są właśnie w ramach Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego.
Na świecie wydobywa się już z takich miejsc złoto, gdzie wystarczy, że w jednej tonie jest jeden gram złota. Czy teraz rozumiecie, dlaczego złoto jest takie drogie?
Celem tego projektu jest generalnie przybliżenie ekonomii, ekonomii dnia codziennego właśnie dla uczniów piątych i szóstych klas szkół, pod, szkół podstawowych. Oczywiście nie są to takie typowe wykłady akademickie, bo prawdopodobnie dzieci by się zanudziły na takich wykładach akademickich. Raczej są to problemy, zagadnienia, które naszym zdaniem są bardzo ciekawe, na przykład takie jak właśnie mini-ekonomia kieszonkowa, czy jak zarządzać produktem turystycznym, czy też na przykład jak prowadzić swój pierwszy biznes, ale podane w sposób taki, aby jedenastolatkowie, dwunastolatkowie byli zaciekawieni.
Dlatego, że pamiętajcie, dziś, żeby osiągnąć te wszystkie swoje marzenia, musimy siebie również bardzo dobrze reklamować. Czyli zawsze musimy starać się robić pierwsze dobre wrażenie. To pierwsze jest zawsze najważniejsze.
Oprócz mini wykładów uczniowie w każdym spotkaniu w ramach Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego biorą udział w warsztatach pod okiem animatorek, pracują nad pomysłami, nad koncepcjami, które później prezentują właśnie w szerszym gronie pod koniec zajęć edukacyjnych.
Popatrzcie Państwo, że tu pojawią się ceny.
I zadaniem Państwa zaraz podczas warsztatów będzie też zaproponowanie ceny. Zaproponowanie, ile w takim razie, jak ktoś przyjedzie do mnie, do gospodarstwa agroturystycznego, żeby wypocząć, to ile ja mu krzyknę za nocleg, za wyżywienie, ile mu krzyknę za to, że go przewiozę gdzieś.
Równolegle, wtedy kiedy uczniowie pracują na wykładach, na warsztatach, ich rodzice mają okazję, aby wziąć udział w wykładzie, w warsztatach, które prowadzone są na takie tematy jak na przykład jak pobudzać kreatywność u dziecka, kiedy rodzic może być mediatorem, jakie zagrożenia niosą współczesne media, więc uważamy, że jest to czas obopólnie bardzo korzystny, zarówno dla dziecka, jak i dla, jak i dla jego rodzica.
To, w jaki sposób ktoś mówi i to, co mówi, czy się z nami zgadza, czy jest dla nas miły, czy mówi rzeczy, które nam się podobają, to również decyduje o tym, jak tą osobę widzimy.
Uniwersytet jest prowadzony w systemie semestralnym. Każdy semestr składa się z sześciu właśnie spotkań. U nas w Kielcach te spotkania zawsze odbywają się co, co drugą środę, co drugą środę miesiąca. I wydaje nam się, że to jest również bardzo przyjazny, pożyteczny pomysł z punktu widzenia wychowawczego, kształtowania określonych postaw u dziecka, bo wyprawa z rodzicem na uczelnię, kiedy, prawda, możemy spędzić więcej czasu dzieck- z dzieckiem, a później powrót do domu, gdzie można przedyskutować pewne problemy, zagadnienia, prawda, to jak było na wykładzie, to wydaje nam się bardzo, bardzo fajnym pomysłem no, w dwudziestym pierwszym wieku.
Każdy dostanie po banknocie prawdziwym stuzłotowym. Czy macie jakiś pomysł, na co można byłoby te sto złotych wydać?
Na zębatki do roweru.
Zębatki do roweru, koniec sezonu, więc są tańsze. Dobry czas, żeby postępując ekonomicznie te zębatki wymienić.
W tej chwili, w tym pierwszym semestrze zimowym Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego, który działa przy Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa, bierze udział około stu dzieci. W lut-, w styczniu, w lutym przystąpimy do kolejnego semestru, także myślę, że od marca znowu będziemy mieli na Wydziale Ekonomii i Finansów około stu małych studentów, którzy wezmą udział w, w letnim semestrze Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego.